Lubię przypominać sobie, że wszyscy jemy, pijemy, robimy kupę i umrzemy. Z tą myślą zapraszam Was na program Ludzie robią rzeczy, ale są znani. Dziewczyna zamierza iść do szkoły. Kobieta zmieniła swoją fryzurę. Ludzie są w związkach, a wcześniej byli też w innych związkach. Ludzie pojawili się w jakimś miejscu i robiono im zdjęcia. Ta kobieta ma drogą torbę i skorzystała z usług lokalu gastronomicznego. Kobieta była ze swoją córką na zakupach. Ci ludzie spotkali się ze sobą. Ludzie mają dzieci. Ludzie byli na festiwalu. Dziewczynie widać nogi. Kobieta jest w ciąży. Ludzie spacerują, trzymając się za ręce.